Cześć, tutaj dommanu. Premiera FIFA szesnaście zbliża się wielkimi krokami i głośnym tematem jest wciąż nowy polski komentarz w wykonaniu panów Szpakowskiego i Laskowskiego. Nagranie wszystkich kwestii komentarza od nowa było konieczne, bo ludzie często spędzający czas przy Fifie znali już większość tekstów na pamięć, ale większość graczy miała nadzieję, że w kolejnej odsłonie Fify będzie dane im usłyszeć Andrzeja Twarowskiego i Rafała Nahornego. I nie powiem, sam też chciałbym, by to właśnie ten duet komentował mecze w Fifie, bo moim zdaniem są to najlepsi komentatorzy w Polsce. Ale przyjrzyjmy się temu z innej strony. Dlaczego Andrzej Twarowski i Rafał Nahorny dla większości są najlepsi? Bo oprócz dobrego przygotowania się do komentowanych meczów mają błyskotliwą osobowość, która pozwala im spontanicznie podsumowywać sytuację na boisku w zabawny i przyjazny dla odbiorców sposób. Natomiast komentarz w Fifie jest, był i będzie schematyczny. Do konkretnej sytuacji odtwarzany jest losowo jeden z wielu tekstów. Ale załóżmy, że w końcu komentarz Twarowskiego i Nahornego pojawi się w Fifie i w grze jest na przykład pięćset takich błyskotliwych porównań, które możemy usłyszeć. Załóżmy, że w trakcie jednego z pierwszych rozgrywanych przez nas meczów w nowej Fifie Andrzej Twarowski rzuca tekstem: nogi tego napastnika pracują dziś szybciej niż taśmociąg w chińskiej fabryce. No i fajnie, ludzie będą zadowoleni, bo to taki spontaniczny tekst padł, jak w telewizji. Problemem jest to, że niebawem ten tekst usłyszymy znowu i znowu, i znowu, i znowu i przez kolejny rok gracze, którzy regularnie grają w FIFA, będą musieli średnio co tydzień słuchać tekstu Andrzeja Twarowskiego o nogach pracujących szybciej niż taśmociąg w chińskiej fabryce, co z biegiem czasu stałoby się irytujące, tak samo jak irytująca stała się masakracja Dariusza Szpakowskiego. Andrzej Twarowski i Rafał Nahorny są niepowtarzalni, dlatego zawsze mają unikalne teksty, a komentarz w Fifie się ciągle powtarza i będzie się powtarzać. I chociaż mimo wszystko i tak chciałbym usłyszeć tych dwóch panów w Fifie, to uważam, że przeniesienie ich żywiołowego i spontanicznego komentarza na wirtualne boiska jest po prostu niemożliwe. I bardziej pasują tutaj, że tak powiem, statyczni i może czasem nawet nudni komentatorzy jak Szpakowski, Szaranowicz czy Laskowski. I tutaj odniosę się jeszcze po raz kolejny na moim kanale do klasyka, jakim jest P E S sześć. To był jedyny P E S z polskim komentarzem w wykonaniu Mateusza Borka i Romana Kołtonia. Ich komentarz w tej grze był tak tragiczny, że nawet nie mam z czym go porównać. Podczas grania w P E S sześć od tej dwójki wolałbym słuchać Iwonę czytającą instrukcję użycia kostki do kibla. Ale na to nikt obecnie nie zwraca uwagi z jednej prostej przyczyny. P E S sześć to był genialny symulator piłki nożnej i kiedy rzuci się hasło P E S sześć, to od razu pojawiają się komentarze typu najlepsza gra piłkarska ever. I o tym trzeba pamiętać, komentarz to jest dodatek. Jeśli gameplay będzie genialny, to przyćmi całą resztę. Chociaż ostatnio grafika też odgrywa większą rolę niż przed laty. Cały czas słyszy się gdzieniegdzie rzucane hasło liczy się tylko gameplay. I ono narodziło się kilkanaście lat temu, kiedy grafika była jeszcze naprawdę prosta, bo faktycznie to nie była wielka różnica dla graczy, czy miał on rozgrywać mecz w grafice takiej, czy może takiej. Jedno i drugie jest kanciaste i ma rozmazane tekstury, a więc gameplay bierze górą, ale obecnie inne elementy też się liczą.
Ale o tym podyskutuję w innym odcinku FIFA Talks. Jeśli jeszcze nie znudziła ci się ta seria, to daj mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę pod tym filmikiem. Natomiast jeśli ci się znudziła, to odejdź w pokoju. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!